I witamy na drugim meczu, na nagrodzie. W pierwszym nasi wygrali. Teraz mamy przewagę, mamy 4-0 i zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Mamy środek pola, mamy przewagę. Udało nam się tutaj troszeczkę zdobyć środka i tutaj Brock ostrzeliwany. Piper go tam męczy. Tutaj mamy na dole Piper, mamy Bea i mamy Spike'a tym razem, który tutaj też dobrze męczy. Oj, dobrze, dobrze, Spike rzuca te swoje ulty i to jednak męczy. Jest 4 do 3, mamy minutę 20 do końca. Uciekaj, Spike'u, nie zdążył uciec, ale jeszcze zdążył kogoś tam wykończyć. Jest 6 do 5 i mamy teraz, przesuwamy się, Brock, Piper i Bea. I Bea na 8 energii przetrwała. To jest niesprawiedliwe. <laughs> Dobra, Bea, Piper i Spike dalej tutaj męczą. Piper uderzyła jeden raz, trafiła i została też trafiona. Mamy 16 do 12 dla nas. Pięknie tutaj nasi daliśmy radę. Bronimy, idą, cała trójka idzie teraz, żeby ich tutaj powstrzymać i udało się i wygrywamy tutaj 16 do 12. Dobrze, cofnęliśmy się, dobrze, jesteśmy w kupie i spokojnie ich tutaj możemy troszeczkę pomęczyć i żeby nam tutaj się udało. Jest Piper, musiała podejść, tak, dobrze, zniszczyła to, ale nic to jej za bardzo nie dało. Jest Brock wykończony, mamy przewagę, jest nas 3 na 2, mamy złapaną Piper, ale ona też nie trafia i jest ten strzał Bea, czy Bea ustrzeli prawie. Jest 18 do 12, do 18 sekund, 18 sekund i ten punkt może być już dla nas zdobyty. Mamy tutaj Spike jeszcze tutaj zarzucił ulta, jest 18, 16, 10 sekund. Jeszcze strzelają, strzelają, ale wychodzimy teraz kontrą. Pięknie, wychodzimy. Nie ma tu już litości. 20 do 18, 2 sekundy, 20, 21, no niemożliwe, przegraliśmy w ostatniej sekundzie.